Bełchatowskie Muzeum Regionalne wzbogaciło się o cenny artefakt związany z Apoloniuszem Zawilskim.
Także panie dyrektorze, proszę bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję serdecznie. Prezent, który oczywiście otrzymaliśmy od pana prezydenta, jest, myślę, że bardzo ciekawym takim elementem, który będzie eksponowany również tutaj w muzeum, ponieważ warto pokazywać historię tego miasta, warto ją też znać, ponieważ mamy się czym pochwalić jako mieszkańcy powiatu bełchatowskiego i na pewno jako również mieszkańcy Bełchatowa. Kiedy znamy tą naszą historię, w inny sposób, taki też perspektywiczny, możemy również patrzeć na historię naszej ojczyzny.
Jeżeli chodzi o postać Apoloniusza Zawilskiego, to jest to postać niezwykle ciekawa, postać, która wpisała się bez wątpienia w historię drugiej wojny światowej. Jako oficer artylerii brał udział w, w działaniach, no nie w okolicach Bełchatowa, ale, ale na innym odcinku frontu walki z Niemcami. Niemniej jednak z Bełchatowem związał się, dziś ma nawet rondo, mało osób o tym wie, jedno z rond w Bełchatowie nosi imię Apoloniusza Zawilskiego, ale dla nas niezwykle ważny jest moim zdaniem z tego względu, że był pierwszą osobą, która w sposób oficjalny, mówię tutaj oczywiście o wydaniu drukiem, napisała książkę o Bełchatowie. Ta książka jest, znaczy książkę, tak naprawdę to mówimy o co najmniej trzech publikacjach związanych z historią Bełchatowa. Jest to publikacja, od której bez wątpienia wszyscy historycy i nie tylko, zaczynający swą przygodę z historią Bełchatowa i regionu bełchatowskiego zaczynają. Dziś z perspektywy pierwsza z tych publikacji, teraz nie chcę, nie chcę wprowadzać w błąd, ale z tego co pamiętam wydana była pod koniec lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a więc dość dawno. Dziś z perspektywy nowych badań niektóre dociekania autora może nie są już aż tak dokładne i historia je zweryfikowała, ale bez wątpienia, mówiąc to do Państwa, mówię z własnej perspektywy i z własnego doświadczenia, nie zacząłbym badań nad historią Bełchatowa, nie zacząłbym badań w różnego rodzaju, w różnych archiwach na terenie kraju, gdyby nie odnośniki, bibliografie i przypisy znalezione właśnie w książkach Apoloniusza Zawilskiego. Jest to, jest to pewien drogowskaz dla każdego z nas. Oczywiście historia ma to do siebie i tak powinno być, że ten stan badań ciągle będzie się zmieniał, ciągle będziemy docierać być może do bardzo interesujących, może mniej, ale, ale ciągle nowych dokumentów i materiałów, które pozwolą nam Domaluwywać elementy na tym obrazie, jakim jest wspólna historia Bełchatowa, ale bez wątpienia ten obraz rozpoczął malować właśnie Apoloniusz Zawilski, pięknie obstalował go ramami, a my już teraz jako ci historycy już kolejnych pokoleń domalowujemy niektóre elementy, które w jego, w jego historii były, no powiedzmy to plamami, bo, bo, nie, do, bo nie docierał do źródeł. A więc w mojej opinii jest to osoba niezwykle istotna dla, dla, zarówno dla historii miasta Bełchatowa, bo on nie tylko napisał, on później wpisał się w tę historię. Niewiele osób wie, że na przykład pomnik na Górach Borowskich, przy którym się spotykamy, był, był pomnikiem, za którym optowało tak naprawdę grono trzech polskich oficerów. Pułkownik Czyżewski, major Żelazowski, który w trzydziestym dziewiątym dowodził tam batalionem, i właśnie Apoloniusz Zawilski, który udziału w walkach nie brał na tym odcinku, tak jak mówiłem, ale jednak czuł się związany z tym miejscem i, i dla niego to um, kultywowanie i opowiadanie o tradycji polskiego oręża było niezwykle istotne. A więc na wielu płaszczyznach była to postać, która tutaj działała. działała. I cieszę się, że taki maszynopis do nas trafił, bo myślę, że jest placówką, która właśnie, właśnie tego typu, tego typu artefakty powinna, powinna gromadzić i przechowywać dla potomnych.
Tego wcześniej nie było, to jest
Tego wcześniej nie było. Widziałem kserokopie, kiedyś nazywane kserografiami, stron tego maszynopisu, ale w oryginale go mamy teraz no, my, jako Muzeum Regionalne w Bełchatowie.
Przypominamy, że do końca lutego w Muzeum Regionalnym w Bełchatowie dostępna jest wystawa z okazji stulecia odzyskania praw miejskich.